Cześć, witam serdecznie, z tej strony Rybka. Tu właśnie chciałem Wam pokazać, jak przygotowuję dla ryb pokarm. Także tak, wrzucam do przygotowanej wody, oczywiście już troszeczkę przestudzone mrożonki. Tu wrzuciłem serca wołowe i szpinak mrożony. Dodaję właśnie taki czosnek, zaraz Wam pokażę. To jest czosnek mielony, jak widzicie. Dodaję troszeczkę czosnku. Czosnek właśnie zabija wszystkie bakterie, które mogą być w mrożonkach. Daję właśnie też kurkumę, szczyptę kurkumy. Chwileczkę, bo muszę nabrać kurkumy. I daję paprykę czerwoną, słodką. Jak widzicie, do tego tak samo. Jeszcze damy troszeczkę papryki. I to zostawiam na całą noc. Rano właśnie rybkom dopiero dam. Dlatego, żeby to wszystko ładnie przesiąkło tym czosnkiem, papryką i kurkumą, żeby przesiąkło. Tu mam taką gumeczkę, bo tu żona zawsze do mnie mówi, że ja jej przyprawy zabieram, ale osobno kupiłem i osobno trzymam. Bo zawsze troszeczkę są spiny, że je zabieram po prostu właśnie przyprawy. Także jedno opakowanie już do śmietnika. Także to właśnie zostawiam na całą noc i rano rybkom wlewam wszystko, tak jak tu widzicie. Tylko pamiętajcie, że musi być woda przygotowana, troszeczkę ciepła i żeby to dochodziło przez całą noc.
No i się spotykamy właśnie przy zbiorniku. Co właśnie chodziło o jedzenie, tak robię mrożonki. Też daję suche pokarmy różnego rodzaju. I właśnie tak rybki karmię różnym pokarmem. Tu jak widzicie wszystko jest ok. Wszystko jest ok. Co zauważyłem, powiem Wam szczerze, ja po prostu daję mięcho rybom raz w tygodniu, a tak cały czas na suchym, ponieważ za dużo mięsa to też nie jest zdrowo dla ryb. Ja tak mówię po swojemu. I tutaj jak widzicie wszystko w najlepszym porządku. No dzisiaj, a tu mam już miszmasz w tym akwarium, ale dostałem właśnie bocje, dwie wspaniałe i jedno labeo od właśnie hodowcy. Może gdzieś wypłynie, to Wam pokażę, młodziutkie. No ale jak po złości nie chcę. Może gdzieś zaraz złapiemy. Glonojuś. No i cóż, chciałem właśnie podziękować akwarystom trzem, którychśmy polecali. Za podziękowania też serdecznie dziękuję. Fajnie z waszej strony. Naprawdę tak właśnie powinno być na YouTubie. Jeszcze raz Wam serdecznie dziękuję. Wszyscy wiecie, o jakie kanały chodzi. Te, co właśnie polecałem. Ze smokiem akwariowym. No i widzicie tego labeo wam chyba nie pokażę. Gdzieś w las. I nie ma go, no. I słuchajcie, I słuchajcie, właśnie chciałem polecić kanał. Jak się nie mylę, bo nie sprawdzałem, znaczy oglądam ten kanał, ale chyba dobrze mówię. Bardzo szlachetny akwarysta pomaga dzieciom z domu dziecka. Także wielki szacunek, kolego, dla ciebie. I właśnie chciałem Twój kanał polecić. To jest kanał, jak dobrze się nie mylę, Tuxedo. Tuxedo kanał. Także wbijajcie, bo naprawdę szlachetny chłopak. Oglądam jego filmiki i bardzo mi się podoba, że pomaga dzieciom z domu dziecka. Naprawdę jest to szlachetne, kolego, z twojej strony. Wielki szacunek dla ciebie. No i tak trzymaj dalej. Oglądałem, że tam sobie jakieś marzenia masz. Niech ci się spełnią. Także akwaryści, wbijajcie i oglądajcie ten kanał. To jest właśnie kanał Tuxedo. No chyba nie mylę się na pewno. Nie mylę się na pewno. Tuxedo. Także polecam ten kanał. Naprawdę z czystego serca. Ze szczerego serca, przepraszam. Ja zawsze coś muszę pokręcić. No ale jak się mówi, to zawsze moje powiedzenie niestety. Niestety zawsze muszę pokręcić. Także kanał Tuxedo. Polecam ten kanał. Słuchajcie, dlatego polecamy te kanały. Bo naprawdę, co niektórzy mają dużo wiedzy, a są w ogóle niespostrzegani na YouTubie. Nie myślcie, że z siebie robię nie wiadomo kogo, bo wcale nim nie jestem. Ja już to tyle razy powtarzałem. I też chciałem jeden jeszcze kanał polecić. Andi Dab. Pana Andi Dapa. Bardzo fajnie opowiada, starszy akwarysta z humorem. No to polecam Tuxedo i Andi Dab. Te dwa kanały. Naprawdę Andi Dab zasługuje. Tuxedo tak samo. Także to nie chodzi o zasługiwanie, ale chodzi o wiedzę i od pana Andi Dab, akwarysty.
I o kolegę właśnie z kanału Tuxedo, co się nazywa ten kanał Tuxedo. Także polecam serdecznie te dwa kanały. Na pewno znacie, co niektórzy. Link będzie w opisie pod moim filmikiem. Także naprawdę polecam. I pozdrawiam obydwu akwarystów serdecznie. Oczywiście wszystkich akwarystów pozdrawiam na równo. Nie ma lepszy czy gorszy. Wszyscy równi. Wszyscy równi. I tu jeszcze Wam pokazuję rybki. Postaram się z góry pokazać. Właśnie tutaj do tego kolegi właśnie. Szkoda, że nie nagrywa filmików, bo też o nim myślałem. Patrzcie, jak te rośliny mi porosły. Właśnie dostałem od niego z przycinki. Patrzcie, to było takie maleństwo. Pod samą taflę wody zarosły. No i tu właśnie jeszcze akwarysta Daniel Raciąż dośle mi roślinek, bo słuchajcie, jak dobrze pójdzie, to niedługo będzie, jak to się mówi, rakieta czy paczka, paczka, ale to będzie bardzo duża paczka na właśnie moje Malawi. Na moje Malawi, ale tu już nagram filmik, to sobie obejrzycie i będziecie widzieć, co to będzie. No i cóż tu wam więcej mogę pokazać. No chciałem wam te labeo pokazać, ale gdzieś się schowało. Ale tu na przykład ma młodziutki mieczyk. Także muszę cię, a Daniel z akwarystyki Raciąż, uszczypnąć troszeczkę, bo ja też mam mieczyki młode. Zobacz, chłopie. Też mam dużo mieczyków młodych i tam czarne. O, i tam wypłynęła młodziutka czerwona, jak widzicie. No i co? Będziemy się bawić dalej, nie? Akwaryści. Aha, jeszcze chciałem właśnie powiedzieć, że nagram filmik specjalnie dla smoka akwariowego.
I dla Was oczywiście. Od razu zaznaczam, to będzie filmik z humorem, tak żeby nie było, że rybka się wydurnia czy coś w tym rodzaju. Ale pożartować od czasu do czasu, teraz święta idą, by się przydało. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich. Wchódźcie na kanał Tuxedo i pana Andi Dab. Pod moim filmikiem będzie od nich link. Także pozdrawiam wszystkich i do następnego filmiku. Cześć.